Nigdy nie powiedzieli tego głośno. Ale w mojej rodzinie byłam mile widziana tylko tak długo, jak długo pozostawałam użyteczna i poza kadrem. Nazywam się Grace Blake. Mam dwadzieścia dziewięć lat i jestem najstarsza z trójki dzieci. Mam młodszą siostrę Rachel i młodszego brata Eliego. Przez większość życia wierzyłam, że jeśli będę wystarczająco ciężko pracować, wystarczająco długo siedzieć cicho i wystarczająco często pomagać, to może, może pozwolą mi też istnieć na zdjęciu. Caroline, nasza matka, była kobietą, która dokładnie wiedziała, co powiedzieć, gdy ludzie patrzyli. Miała talent do mówienia tylko tyle, byśmy wyglądały na zadbane. Rachel była jej lustrzanym odbiciem, fotogenicznym softem, przy którym ja byłam ostra. Rachel była córką, która pasowała na płaszcze i kartki świąteczne. Byłam tą, która robiła zdjęcia, potem zawoziła kogoś na lotnisko, a w drodze powrotnej odbierała pranie. Eli, najmłodszy, był cichą duszą, uprzejmą, spostrzegawczą i często zapominaną w emocjonalnej szarpaninie między mamą a Rachel. Trzymał się z dala od linii ognia. Nigdy go za to nie winiłam. Z zewnątrz byliśmy normalni. Ludzie cały czas tak mówili. Taka urocza rodzina. Twoje dziewczynki są piękne, Caroline. Mieliśmy pozowane uśmiechy, kartki świąteczne, zdjęcia i pasujące do siebie swetry. Ale w środku nosiłam ciężar wszystkich błędów, jakby to był mój obowiązek. Kiedy Rachel rzuciła pierwszą pracę i potrzebowała przedłużenia czynszu, przelałam pieniądze. Kiedy mama dwa razy zapomniała zapłacić rachunek za prąd, pokryłam go bez słowa. Nigdy mi nie podziękowali. Ani razu. Nawet skinieniem głowy. A ja wciąż myślałem, że może pewnego dnia odwrócą głowy i zobaczą, że tam stoję. Nie jako cień. Nie jako naprawiacz. Po prostu Grace. Zamiast tego jedyny raz, kiedy mama naprawdę na mnie patrzyła, to kiedy poprawiała mi kołnierzyk i mówiła, może spróbuj się trochę bardziej uśmiechać. Na zdjęciach wyglądasz surowo. Zaczęłam więc wychodzić z nich po cichu. Nikt tego nie zauważył. Nie wtedy. Jeszcze nie. Rachel zaręczyła się w środę. Pamiętam, bo stałem w kolejce w aptece, trzymając butelkę szamponu i słuchając krzyków malucha dwa korytarze dalej, kiedy przyszedł S M S. Zdjęcie pierścionka i podpis, zrobił to. Nie byliśmy blisko, ale cieszyłem się jej szczęściem. Odpisałem ze szczerymi gratulacjami. Zapytałem, jak się oświadczył. Powiedziałem jej, że chętnie pomogę we wszystkim, czego potrzebuje. Zaproponowałem nawet, że po cichu, bez zapowiedzi, pokryję część podróży poślubnej. Tylko prezent. Rachel nie odpowiedziała od razu. Kiedy to zrobiła, było to jedno słowo, T X. Odpuściłem. Może była przytłoczona. Dwa tygodnie później, gdy kończyłem pisać maile w pracy, zadzwonił mój telefon. To była mama Caroline Blake. Jej imię rozświetliło ekran i przez chwilę pomyślałem, że może po prostu. Może dzwoniła.
Żeby mnie na coś zaprosić. Odebrałem. Nie przywitała się. Nawet nie myśl o pojawieniu się na ślubie. Jej głos był ostry. Ostateczny. Zamrugałam. Nie planowałam wygłaszać przemowy ani ubierać się na biało, mamo. Zamierzałem po prostu się pojawić. Dokładnie, powiedziała. Potem jej ton zmienił się w syropowatą miękkość, której zawsze używała, gdy mówiła coś okrutnego. Grace, nigdy nie wyglądałaś tak, jak powinnaś. Ubierasz się tak, jakbyś była w drodze na rozmowę o pracę i to niskopłatną kropka i kręcisz się w kółko. To niepokojące. Poczułam, jak te słowa wślizgują mi się pod skórę. Każdy stary siniak budził się natychmiast. Wtedy gdzieś w pobliżu usłyszałam lekki i roześmiany głos Rachel, jakby nic z tego nie było prawdziwe. Powiedz jej, że może wysłać prezent. Wciąż jest do tego dobra, prawda? Niewiele potem powiedziałam. Po prostu siedziałam, opierając dłoń na krawędzi biurka. Wszystkie te lata. Cały ten wysiłek. Pieniądze, przysługi, rzeczy, których nie powiedziałem, rzeczy, o które nie poprosiłem. Wszystko to, a teraz nie pozwolono mi nawet siedzieć w tle. Byłam plamą na ich idealnym zdjęciu. Tą, której nie chcieli obrabiać w Photoshopie. Po prostu wymazać. A najgorsze było to, że nawet nie pomyśleli, że to zakwestionuję. Nie płakałam. Nie krzyczałam, nie oddzwoniłam ani nie wysłałam długiej, gniewnej wiadomości. Nie pytałam dlaczego. Ja już wiedziałam. Gdzieś w głębi duszy zawsze wiedziałam. Zamiast tego uśmiechnęłam się. Był to ten sam uśmiech, którym obdarzałam menedżerów, którzy zakładali, że zostanę do późna bez pytania. Mała, wyćwiczona rzecz. Rodzaj uśmiechu, który pozwala ludziom myśleć, że się spasujesz, podczas gdy tak naprawdę już się oddaliłeś. Tej nocy zalogowałem się do portalu podróżniczego, gdzie zaplanowałem pakiet dla Rachel na podróż poślubną. Przelew na kwotę czterysta dolarów wysłałem kilka tygodni temu, był to cichy prezent, o który nikt nie prosił, ale który, jak sądziłem, mógł w końcu wpleść mnie w ich życie. Cofnąłem to w mniej niż dziesięć sekund. Następnie zrobiłem zrzut ekranu. Bez podpisu, bez złości. Wysłałem go mamie. Chwilę później dodałem cztery słowa. Nie chciałbym niczego zepsuć. Wiedziałem, że to widziała. Zawsze czyta wiadomości, nawet jeśli na nie nie odpowiada. To był pierwszy krok. Nie zemsta, tylko wycofanie się. Potem zamknąłem laptopa, zrobiłem sobie herbatę i usiadłem na kanapie w ciszy. Nie takiej, która krzyczy lub odbija się echem, ale takiej, która delikatnie szumi, gdy coś w końcu zostało odłożone. Później tej nocy otworzyłem folder, którego nie dotykałem od miesięcy, moje pliki inwestycyjne. Jakiś czas temu, po tym jak COVID zamknął połowę branży eventowej, po cichu kupiłem kilka walczących miejsc. Jeden z nich się wyróżniał. Rosehaven Estate, biała altana, wypielęgnowane trawniki, drogie brunsze.
A najnowszy post Rachel na Instagramie był oznaczony radosnym podpisem. W końcu zarezerwowałam wymarzone miejsce, wpatrywałam się w ekran bez ruchu. Następnie otworzyłam umowę, sprawdziłam adres, wyciągnęłam wewnętrzną notatkę i potwierdziłam swoje uprawnienia. Nie tylko byłem częściowym właścicielem Rose Haven, ale miałem ostateczną władzę nad wszystkimi wydarzeniami na dużą skalę, w tym weselami. Nie czułem triumfu. Nic jeszcze nie czułem. Po prostu siedziałem, herbata stygła, myśląc, że zarezerwowała miejsce, które zbudowałem. I nadal uważają, że nie pasuje do tego zdjęcia. Nie spieszyłem się. Następnego ranka nie spieszyłem się, powoli wziąłem prysznic, zaparzyłem dobrą kawę, otworzyłem dokumenty Rose Haven jeden po drugim, jakbym układał pościel. Nie byłem zły, tylko uważny. W pewnym sensie nie pozwalałem sobie na to od dłuższego czasu. Rezerwacja na ślub Rachel została potwierdzona. Liczba gości, szczegóły cateringu. A nawet kwartet smyczkowy. Wszystko już było. Umowa została podpisana sześć miesięcy temu na nazwisko Jasona, jej narzeczonego. Wtedy to zobaczyłem, strona dziewięć, linia piętnasta, klauzula, na którą nalegałem, gdy restrukturyzowaliśmy umowę po pandemii. Pełna płatność na dziesięć do dziesięciu dni kalendarzowych przed planowanym wydarzeniem. Niedotrzymanie tego terminu oznacza utratę rezerwacji bez zwrotu kosztów. Nie opóźnienie, nie kara. Przepadek. Ponownie sprawdziłem datę ślubu, dwudziestego siódmego kwietnia. Dziś był piętnasty, dwanaście dni. Przejrzałem historię płatności. Depozyt wpłynął kilka miesięcy temu. Ale brakowało ostatniej płatności, tej, która wszystko zablokowała. Nie została nawet zainicjowana. Odchyliłem się do tyłu, splatając palce na brzuchu i wpatrując się w sufit. Mogłem napisać do Rachel. Wystarczyła prosta linia. Hej, twoje saldo jest wymagalne. Ale echo jej głosu wciąż tam było, śmiejąc się tylko poza ekranem. Powiedz jej, że wciąż może wysłać prezent. Więc nie zrobiłem nic, nie ze złości. Z jasności. Nie musiałem przesuwać żadnych elementów. Plansza była już ustawiona, myśleli, że wypadłem z gry, ale to ja byłem właścicielem stołu. Przez następne dwa dni patrzyłam, jak Rachel publikuje przymiarki sukienek, opcje dekoracji, czaty grupowe wypełnione prezentami R S V P. Patrzyłam, jak mama wrzuca na Facebooka zdjęcia z odliczaniem. dwanaście dni do ślubu naszej córeczki. Nikt się ze mną nie skontaktował. Nikt nawet nie udawał. A jednak część mnie wciąż spoglądała na mój telefon, oczekując czegoś. Nie na przeprosiny, tylko na mgnienie uznania. Może jakaś szczelina w ciszy. Ale nie było nic. Tylko stary szum bycia niewidzialnym. Ten, który znałem przez całe życie. Tylko tym razem nie sięgałem po światło. Pozwalałem im siedzieć w ciemności. Rankiem siedemnastego kwietnia pozwoliłem sobie zasnąć.
Kiedy się obudziłem, niebo było miękkie i szare, a pogoda sprawiała, że chciało się pozostać w ciszy. Zrobiłem śniadanie, jajka, tosty, nic wyszukanego i sprawdziłem skrzynkę odbiorczą ze spokojem, któremu nie do końca ufałem. Wciąż żadnej płatności, żadnej wiadomości. Po prostu cisza. Około południa zadzwoniła Emma. Jest starszym koordynatorem w Rosehaven i jedną z niewielu osób w tym biznesie, którym ufam. Nie znała całej historii, wiedziała tylko, że Rachel z wesela Carsona wcześniej przyjęła nazwisko Jasona. Nawet przy rezerwacji nie zapłacili ostatecznego salda. Jej ton był lekki, ale słyszałam pod nim napięcie. Hej Grace, właśnie sprawdzam konto Carsona. Wysłałam dwa przypomnienia. Brak odpowiedzi. Jesteśmy teraz w dziesięciodniowym oknie, chciałem tylko sprawdzić, jak chcesz kontynuować. Kropka. Nie zatrzymałem się. Postępuj zgodnie z umową, powiedziałem. Emma zawahała się. Na pewno? Mają ustawionych dostawców, całe wypuszczenie gołębia podczas ślubów. To skomplikowane. Tak samo jak zasady, odpowiedziałem. Zaśmiała się cicho. W porządku. Termin upływa o północy. Rozłączyłem się i przez dłuższą chwilę wpatrywałem się w telefon. Nie z wątpliwości, ale z przyzwyczajenia. Spędziłem tyle lat przewidując ich chaos. Przygotowując się na nagłe wypadki, które nie były moje. Zatykając dziury, za których załatanie nikt mi nie dziękował. Ale tym razem się nie ruszyłem. Nie ostrzegłem ich. Nie wysłałem szturchańca, delikatnego przypomnienia czy cichego ratunku. Dali mi jasno do zrozumienia, że nie jestem rodziną. Nie jestem wart zdjęć. Nie warta zaproszenia. Tylko konto bankowe z nogami. Pozwoliłem więc zegarowi się skończyć. Tej nocy o dwunastej zero jeden rezerwacja została automatycznie oznaczona jako nieważna w naszym systemie. Czysta flaga. Miejsce zostało oficjalnie zamknięte. Nie świętowałem tego. Po prostu zgasiłem światło, umyłem zęby i poszedłem wcześnie spać. Po raz pierwszy od lat spałem bez sprawdzania w telefonie. Czy ktoś nie jest w nagłym wypadku? I po raz pierwszy byłem jedyną obudzoną osobą w mojej historii. Następnego popołudnia mój telefon rozświetlił się od nieznanego numeru. Pozwoliłem mu przejść do poczty głosowej. Trzydzieści sekund później zadzwonił ponownie. Ten sam numer. Odebrałem za trzecim razem. Cześć, czy to Grace? Zapytała zdyszana kobieta. Tu Teresa. Jestem organizatorką ślubu Rachel. Kropka Właśnie próbujemy rozwiązać mały problem z Rosehaven. Wygląda na to, że wystąpił błąd płatności. Myślimy, że to usterka. Odchyliłem się na krześle i spojrzałem przez okno. Nie ma żadnej usterki, Tereso. Ostateczny termin płatności minął wczoraj. Konto nie zostało uregulowane. Rezerwacja została zwolniona automatycznie. Cisza.
Słyszałem coś stłumionego w tle, podniesione głosy, może trzaśnięcie drzwiami. Potem wróciła, jej ton stał się cieńszy. Ale na pewno jest coś, co możemy zrobić. To dzień jej ślubu. Goście przylecą. Rozumiem, powiedziałem łagodnie. Ale umowa to umowa. Dostałaś już dwa przypomnienia. Kropka Jęknęła coś, czego nie dosłyszałem, po czym się rozłączyła. Kropka Nie minęła nawet godzina, gdy zadzwoniła Caroline. Grace. Bez przywitania. Żadnej pauzy. Co się dzieje z miejscem? Rachel wpadła w histerię. Powiedzieli, że rezerwacja została odwołana z twojego powodu. Kropka Nie podniosłem głosu. Ja niczego nie odwołałam. Nie dotrzymali terminu. System zajął się resztą. Ale wiedziałeś, warknęła. Mogłeś coś powiedzieć. To znaczy, że mogłem wkroczyć i naprawić to jak zawsze. Kropka Nastąpiła długa cisza. Potem jej głos stał się zimny. Naprawdę tak bardzo nienawidzisz swojej siostry? Nie, powiedziałem powoli. Po prostu w końcu przestałam pozwalać ci traktować mnie tak, jakbym była jednorazowego użytku. Kropka Słyszałem, jak łapie oddech. Powiedziałeś, że zrujnuję zdjęcia. Więc usunąłem się z obrazu. Kropka Nie odpowiedziała. Po prostu się rozłączyła. Kropka Kilka minut później Rachel napisała do mnie. Kropka Bez powitania. Żadnego emoji. Po prostu. Naprawdę nie mogłaś nas ostrzec. Kropka Potem druga wiadomość. Wow. Dużo goryczy. Nie odpowiedziałem. Nie musiałem. Ponieważ miejsca już nie było. Sprzedawcy się wycofywali. Gołębie zostały w klatkach. A oni wciąż nie wiedzieli, że jeszcze nie skończyłem. Nie było nawet blisko. Kropka Sobota nadeszła z pogodą, o jakiej marzą panny młode. Chłodne powietrze, blade słońce. Jezioro w Rose Haven wciąż jak szkło. Delikatny wiatr przecinający wczesnowiosenne kwiaty. Obudziłem się wcześnie, nie z niepokoju, ale z czegoś innego. Może z ciekawości. Albo spokoju. Zaparzyłem kawę, wyprasowałem koszulę, której nie planowałem nosić, usiadłem przy oknie z nogami podkulonymi pod siebie i patrzyłem, jak wszystko zaczyna się rozpadać. Pierwszy post pochodzi od jednej z druhen Rachel. Selfie, zdezorientowany wyraz twarzy. Okno samochodu za nią, miejsce zamknięte, nikt nie odpowiada na bramę. Odświeżyłem tak. Kolejny post Grumman przechadzający się obok wynajętych samochodów. Mała dziewczynka śpiąca na tylnym siedzeniu, Tiere zetsuwa się na boki. Współlokatorka Rachel z college upytająca, czy nie pomyliła daty. Brama pozostała zamknięta, nikt nie ostrzegł gości. To była część, której się nie spodziewałam. Myślałam, że Rachel lub mama przynajmniej wyślą w ostatniej chwili wiadomość o odwołaniu imprezy, żeby zachować twarz. Ale tego nie zrobiły.
Byli pewni, że ktoś się pojawi i to naprawi. Wciąż czekały na ekipę sprzątającą. Potem pojawił się post, który sprawił, że się uśmiechnąłem. Seria profesjonalnych zdjęć opublikowanych przez koordynatorkę Emi Rosehaven. Długie stoły udrapowane na biało. Bar z deserami pod niestandardowym łukiem. Piramida z kieliszków do szampana. Podpis brzmiał: Mam zaszczyt zorganizować dziś piękny wiosenny lunch dla dobrze prosperującego lokalnego zespołu. Hashtag prywatne wydarzenie korporacyjny luksus zarezerwowany. W rogu jednego zdjęcia, prawie poza kadrem, znajdował się drewniany znak Rachel wykonany na E T S I. Kazała go ręcznie namalować kaligraficznym pismem Forever starts here. Teraz widniał na nim napis Sukces zaczyna się tutaj. Wpatrywałam się w nią przez długi czas, z ciepłą kawą w dłoniach. Tego samego popołudnia ciocia Lidia wysłała mi wiadomość. Cześć, kochanie. Chciałam się tylko zameldować. Rachel jest zdruzgotana. Twoja mama jest zdruzgotana. Wpatrywałam się w jej wiadomość, zanim odpisałam. Powiedziała, że zniszczę jej zdjęcia. Wziąłem to na poważnie. Później nikt już się nie odezwał. Przynajmniej dopóki czat grupowy nie rozświetlił się tego wieczoru. Nie mój wątek rodzinny. Kuzynka przesłała zrzuty ekranu, mama obwiniała Emmę, obwiniała miejsce. Obwiniała Merkurego w retrogradacji. Rachel wtrąciła swoją zwykłą truciznę. Zawsze była zazdrosna. Ten jeden cios. Nie jak policzek. Jak westchnienie. Zazdrosna o C E O. O to, że zawsze stałem za obiektywem, który wymazywano i kazano mi się uśmiechać. Nie, nie byłam zazdrosna. Skończyłem z tym. Kropka pojawiła się następnego ranka. Bez ostrzeżenia. Żadnego S M S A. Tylko trzy ostre puknięcia, jakby drzwi były jej coś winne. Kiedy je otworzyłem, Caroline Blake stała tam z zaciśniętymi ustami. Marynarka miała pomarszczony tusz do rzęs, który zaschnął w załamaniach pod jej oczami. Myślisz, że to czegoś dowodzi? Wysyczała. Nie wzdrygnąłem się. Nie, powiedziałem. Wiem, że tak. Wpatrywała się we mnie, czekając na wersję Grace, którą pamiętała. Tej, która przepraszała tylko za zbyt głośne oddychanie. Tej, która sprzątała bałagan. Zanim ktokolwiek o to zapytał. Ale ta wersja przestała otwierać drzwi. Upokorzyłaś swoją siostrę. Patrzyłem na nią przez dłuższą chwilę. Wyglądała na mniejszą niż pamiętałam. Nie fizycznie. Po prostu była mniej wysoka. Upokorzyła mnie, powiedziałem. Ty też. Przez lata. Otworzyła usta, żeby zaprzeczyć. Nie dałem jej na to miejsca. Kupiłem miejsce.
Zapłaciłem za miesiąc miodowy. Pokryłam rachunki, do których braku nigdy się nie przyznałeś. Niosłem tę rodzinę tak cicho, że wszyscy zapomnieli, że coś ważą. Kropka Zacisnęła szczękę. Nie mieliśmy na myśli, miałaś na myśli każdą z tych rzeczy, wtrąciłem. Za każdym razem, gdy pomijałaś mnie w kadrze. Za każdym razem, gdy udawałeś, że nie jestem wart stania obok. Po prostu nie sądziłeś, że przestanę się pojawiać. Kropka Zrobiła krok do przodu, jakby chciała się kłócić. Jakby miała przygotowaną przemowę. Nie pozwoliłem jej jej użyć. Powiedziałeś, że zrujnuję zdjęcia. Więc się wyniosłam. A potem wzięłam ramkę, kropka Stała tam drżąc. Ale nic nie powiedziała. Żadnych przeprosin. Żadnych łez. Po prostu i cisza. Kropka W końcu dodałem jeszcze jedną rzecz. Nie gorzką. Nie ostrą. Po prostu prawdę. Możesz powiedzieć Rachel, że nie jestem zły. Jestem wolny. To lepszy prezent niż cokolwiek w jej rejestrze. Kropka Potem zamknąłem drzwi. Delikatnie. Bez trzaśnięcia. Żadnego ostatniego słowa. Tylko ciche kliknięcie czegoś skończonego. Kropka Minął miesiąc. Potem dwa. Żadnych telefonów. Żadnych gałązek oliwnych. Żadnych nagłych przebudzeń. I to było w porządku. Kropka Zaczęłam jadać kolację z Eli dwa razy w tygodniu. Tylko we dwoje. Bez napięcia. Żadnego przedstawienia. Rozmawialiśmy o pracy, filmach, rzeczach, których brakowało nam w życiu. Czasami nawet śmialiśmy się z wielkiej ślubnej katastrofy, jak zaczął ją po cichu nazywać. Zadzwonił do mnie dzień po tym, jak zrezygnowałam z funduszu na miesiąc miodowy. Jeśli zamierzają zachowywać się tak, jakbyś nie istniała, powiedział, to nie będę udawał, że są święci. Nigdy nie podniósł głosu. Nigdy nie stanął po niczyjej stronie. Po prostu się pojawił. To wystarczyło. Od czasu do czasu dostawałem cichą wiadomość od kogoś, kto był na miejscu. Kuzyn. Stary sąsiad. Sprzedawca. Nigdy nie mówili tego wprost, ale ton był zawsze taki sam. Kropka. Widziałem, co zrobiłeś. Rozumiem to. Słusznie postąpiłeś. Kropka Nie potrzebowałem ich potwierdzenia. Tak naprawdę nie potrzebowałem niczego. Ponieważ w końcu miałem coś, czego nie smakowałem od lat. Spokój. Nie ten kruchy, który zależy od uszczęśliwiania wszystkich. Taki, który wynika ze świadomości, że nie jesteś już nikomu winien swojego milczenia. Nie pisałem. Nie tłumaczyłem się. Nie musiałem. Zbudowali swoje życie na idealnych kątach, pozach, filtrach i wyselekcjonowanych momentach. Myśleli, że wymazanie mnie ochroni ich obraz. Zamiast tego dałem im prawdę.
Której nie mogli wykadrować. Nikt nie pamiętał sukienki Rachel. Pamiętali czekanie w szpilkach przed zamkniętą bramą. Pamiętali kieliszki szampana podawane nieznajomym. Pamiętali, jak pytali, czy nie mają pomocy, w końcu ktoś szepnął. Może to nie Rachel jest tu ofiarą. To wystarczyło. Próbowali wypisać mnie ze zdjęcia. Wzięłam więc ramkę. I spaliłem ją.